Samochód SWAT kończy 2,5-godzinny pościg za naćpanym kierowcą. Joe Gonzales zafundował lokalnej policji interesujące popołudnie i doprowadził do pościgu, który w końcu zakończyła interwencja ciężarówki SWAT. Mężczyzna został aresztowany i zatrzymany za posiadanie ponad 400 gram metamfetaminy. Ostatnia godzina pościgu przebiegała w ślimaczym tempie, ponieważ kierowca rozmawiał z negocjatorami. A wszystko zaczęło się o 2 po południu, kiedy policja zatrzymała samochód z Gonzalesem w siedzeniu pasażera i kobietą za kierownicą. Kobieta współpracowała z policją i została zwolniona, jednak kiedy opuściła samochód, Gonzales wskoczył za kierownicę i rozpoczął się pościg.